Na początku montażu proponujemy instalację, jaką możemy zamontować do danego auta oraz podajemy cenę usługi. Ustalamy z klientem miejsce umieszczenia przełącznika oraz miejsce zaworu tankowania. Przed każdym montażem dokonujemy ogólnych oględzin pojazdu pod względem uszkodzeń mechanicznych. Warto podłączyć się skanerem diagnostycznym i sprawdzić, czy nie występują jakiekolwiek niedomagania w pracy silnika. Odczytujemy kody błędów, korekcje krótko- i długoterminowe. Przed wjazdem na stanowisko montażowe spisujemy z klientem protokół przyjęcia, w którym powinny znajdować się informacje o samochodzie, dane klienta, ustalone warunki montażu oraz ewentualne wykryte uszkodzenia lub usterki w samochodzie. Przystępujemy do montażu instalacji gazowej. Pamiętajmy o odłączeniu akumulatora na czas montażu instalacji. Pierwszym elementem, który zamontujemy, jest reduktor. Jego zadaniem będzie rozprężenie gazu oraz utrzymywanie stałego ciśnienia na wyjściu reduktora. Reduktor należy zamocować do nieruchomych i stabilnych elementów w komorze silnika. W celu ogrzania reduktora podłączamy do niego przewody gumowe, które dostarczą do niego płyn z układu chłodzenia silnika. W większości samochodów wpinamy się równolegle w układ chłodzenia pomiędzy nagrzewnicą a blokiem silnika, tak zwany mały obieg. Elektrozawór. Jego zadaniem jest blokowanie dopływu gazu do reduktora w czasie pracy na benzynie i odblokowanie w momencie przełączenia na gaz. Wejście gazu. W tym miejscu podłączony jest przewód gazowy idący bezpośrednio ze zbiornika. Wyjście gazu. Gaz wydostaje się i podąża rurką gazową do reduktora. Pod tym dekielkiem znajduje się filtr fazy ciekłej, który należy wymieniać co około 10 000 km. Pierwszy filtr w układzie, który oczyszcza gaz przed dotarciem do reduktora. Cewka, która po podaniu napięcia podnosi trzpień znajdujący się wewnątrz elektrozaworu. Umożliwia swobodny przepływ gazu do reduktora. Elektrozawór, podobnie jak reduktor, montujemy do karoserii samochodu, w miarę możliwości blisko reduktora.
Sterownik jest mózgiem całej instalacji. Pełni nadzór nad pracą instalacji gazowej oraz ustala m.in. czasy wtrysku gazu. Posiadając podstawową wiedzę na temat działania instalacji elektrycznej samochodu oraz dysponując schematem podłączenia sterownika gazu, bezproblemowo można podłączyć taki sterownik. Dla ułatwienia dobrze jest znaleźć miejsce w wiązce elektrycznej samochodu, gdzie jednocześnie można odnaleźć wszystkie sygnały: obroty silnika, sygnały wtryskiwaczy benzynowych, sondę lambdę. W przypadku sondy napięciowej podłączamy się do przewodu sygnałowego równolegle, natomiast kiedy w samochodzie znajduje się sonda UEGO, należy podłączyć się szeregowo, rozcinając przewód sygnałowy prądowy. Emulację wtryskiwaczy możemy dokonać na wtyczki lub wlutowując się w wiązkę. Do wtryskiwaczy benzynowych ze sterownika benzynowego docierają dwa przewody elektryczne, zasilający oraz sygnałowy. Jeżeli decydujemy się na podłączenia lutując, należy zlokalizować przewody sygnałowe wtryskiwaczy. Rozcinamy owy przewód i podłączamy się według schematu. Kolejnym sygnałem, który potrzebuje sterownik, są obroty silnika. Taki sygnał odnajdujemy w wiązce elektrycznej do cewki zapłonowej. W kabinie kierowcy montujemy przełącznik benzyna-gaz. Podłączamy plus po zapłonie pod stacyjkę oraz adapter OBD2 pod gniazdo diagnostyczne. Plusem po zapłonie podłączamy się pod zasilanie po stacyjce. Napięcie na tym przewodzie powinno pojawiać się w momencie włączenia zapłonu i znikać po wyłączeniu. Montujemy przełącznik benzyna-gaz w miejscu ustalonym z klientem, łącząc przewody kolorami. Przystępujemy do wykonania otworów na dysze wtryskowe. Otwory wykonujemy wiertłem o średnicy 4,8 mm. W otworach wykonujemy gwint M6. Gwint dysz przed wkręceniem należy posmarować szczeliwem do gwintów odpornym na wysokie temperatury. Ważne jest, aby otwory i gwint były wykonane w taki sposób, aby wkręcona dysza posiadała ten sam kąt co wtryskiwacze benzynowe. Na dyszę nakładamy przewody gazowe o średnicy 4 mm, które zostaną połączone z wtryskiwaczami gazowymi. Te przewody powinny być identycznej długości.
We wspólnej części kolektora ssącego wykonujemy otwór pod dyszę podciśnieniową. Na wkręconą dyszę nakładamy przewód o średnicy 4 mm, który dalej łączymy z króćcem podciśnieniowym reduktora w celu jego wysterowania oraz z czujnikiem ciśnienia podciśnienia. Czujnik podciśnienia montujemy do przewodu gazowego pomiędzy filtrem fazy lotnej a wtryskiwaczami gazowymi. Filtr fazy lotnej zapewni ostateczne oczyszczenie gazu, który trafi do wtryskiwaczy. Wtryskiwacze gazowe służą do dawkowania gazu bezpośrednio do kolektora ssącego. Wejście gazu. Cewki, na które sterownik gazowy podaje impuls otwarcia wtryskiwacza. W większości silników stosuje się jeden wtryskiwacz na cylinder. Zważywszy na dużą moc przypadającą na cylinder w pokazanym silniku, filtr fazy lotnej zapewni ostateczne oczyszczenie gazu, który trafi do wtryskiwaczy. Filtr montujemy za reduktorem, przed czujnikiem ciśnienia podciśnienia. Podłączamy czujnik temperatury, który informuje sterownik o aktualnej temperaturze reduktora. Dysze wylotowe, przez które podawany jest gaz do kolektora ssącego za pośrednictwem przewodów gazowych. Wtryskiwacze pionowo mocujemy do silnika. Przy podłączeniu wtyczek elektrycznych do wtryskiwaczy należy zachować kolejność zgodną z wykonaną wcześniej emulacją wtryskiwaczy benzynowych. Zbiornik do auta dobieramy, dokonując pomiarów wnęki koła zapasowego. Punktujemy miejsce wykonania otworów. Wykonujemy dwa otwory na śruby mocujące oraz otwór na kanał wentylacyjny. Wykonane otwory zabezpieczamy środkiem antykorozyjnym. Wielozawór. Zawór montowany w zbiorniku gazu. Jego zadaniem jest umożliwienie dostarczenia gazu do zbiornika podczas tankowania oraz jego wypuszczenie podczas uruchomienia instalacji gazowej. Wejście gazu. Wyjście gazu. Cewka, która podobnie jak w przypadku elektrozaworu umożliwia ruch trzpienia. Ręczny zawór umożliwiający zamknięcie wylotu gazu ze zbiornika. Rurka, przez którą wtłaczany jest gaz do zbiornika. Pływak ustalający poziom gazu w zbiorniku. Wielozawór w zbiorniku montujemy tak, aby pływak poruszał się dół-góra.
Zbiornik mocowany jest na dwie śruby M12. WPG wskazuje aktualny poziom gazu w zbiorniku. Kanał wentylacyjny, który będzie odprowadzał ewentualną nieszczelność na zewnątrz pojazdu. Przewody gazowe mocujemy na metalowe obejmy. Wzdłuż przewodu gazowego montujemy przewód elektryczny elektrozaworu oraz wskazania poziomu gazu, stosując plastikowe opaski zaciskowe. Przewód gazowy zasilający instalację gazową może posiadać średnicę wewnętrzną 6 lub 8 mm w zależności od mocy silnika. Przewód gazowy ze zbiornika łączymy z wejściem elektrozaworu. Na wyjściu elektrozaworu podłączamy rurkę gazową biegnącą do reduktora. Wiązkę elektryczną elektrozaworu i wskazania poziomu gazu idącą od wielozaworu należy połączyć kolorami z odpowiadającą jej wiązką sterownika gazu. Kanał wentylacyjny należy uszczelnić, tak aby woda nie dostawała się pod zbiornik. Metalowe elementy należy zakonserwować. Do wielozaworu podłączamy przewód gazowy od zaworu tankowania, przewód gazowy zasilający instalację gazową oraz wiązkę elektryczną wskazania poziomu gazu i elektrozaworu. Cały osprzęt zbiornika przykrywamy szczelną pokrywą. Przystępujemy do montażu zaworu tankowania. Wykonujemy trzy otwory. Jeden otwór do umieszczenia zaworu, dwa otwory mocujące. Łączymy zawór tankowania z wielozaworem przewodem o średnicy 8 mm. Po zakończonym montażu nawiązujemy komunikację ze sterownikiem gazowym programem AC Gaz Synchro. Sprawdzamy, czy wszystkie parametry są odczytywane poprawnie. I dokonujemy autokalibracji. Podczas pracy na gazie sprawdzamy szczelność wszystkich połączeń. Ustawienie instalacji na drodze jest bardzo ważne i bez niej samochód nie będzie pracował prawidłowo na gazie. Obserwując czasy wtrysku benzyny, korekcje krótko- i długoterminowe oraz wskazanie sondy lambda, ustawiamy tzw. mnożnik. Przy odbiorze samochodu przez klienta przekazujemy klientowi niezbędne dokumenty. Homologacja montażu instalacji gazowej, homologacja na zbiornik, karta gwarancyjna oraz faktura za wykonanie usługi.